Gołębnik wyżymaczy, czyli Stichelbaut Arden, oświeżony Jansenami. Koniec wylęgu, pierwszy, drugi został sprzedany. Część gołębi przeniosłem do boksu obok i one już są lotowane, mówię o gołębiach z drugiego lęgu. Jedyna parka tu została, cztery jedynki, najlepszy mój rozpłodowiec i Ela. W tej chwili jeszcze mają dwa młode i prawdopodobnie jeszcze parkę sobie po nich pociągnę. A więc tutaj jest około dwadzieścia cztery młodych w tym boksie. Teraz lot trzydzieści kilometrów. Mówię o gołębiach drugiego lęgu. Tyle samo z pierwszego lęgu i one też również jutro trzydzieści, trzydzieści i stopniowo do Nowogrodu sto dwadzieścia, Zielona Góra i dalej na Szczecin, a w dalszym etapie aż do Suwałek sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Dodam, że ta linia jest z gołębi Stichelbau poprzez Marcela Desmeta z Waregem, które to gołębie kupił Heinz Furgonie. Również gołębie Jana Ardena poprzez Jana Kulsa, Lichtenberga, Pitala Zeromsa, no i Jan Telen, czyli ostatnia linia Jorita. A więc gołębie wyprowadziły dwa piękne lęgi, duża część pojechała na Śląsk, by bronić barw słonecznego gołębnika. A więc gołębie wszechstronnie przetestowane, dodam, że nadają się na dwa kierunki lotów, zarówno z zachodu, jak i ze wschodu, na wszystkie dystanse. Kubuś, czy też Pstry Karol, to loty Orlean tysiąc siedemdziesiąt, Le Havre tysiąc siedemdziesiąt, no i przede wszystkim Ostenda osiemset pięćdziesiąt kilometrów. A więc gołębie zostaną dzisiaj wieczorem rozdzielone. W celach lęgowych, bez misek, pozostaną tylko samczyki, natomiast w przyległym gołębniczku obok na siodełkach samiczki. I tak już do przyszłego roku będą przebywać, nabierać sił, by znowu pociągnąć dwa lęgi dla najlepszych hodowców w Polsce i za granicą.
W ciągłej sprzedaży natomiast Janseny od Van Houtena oraz później przelotowane młode gołębie. Higiena na podłodze, krótko cięta słoma lniana, ją się stosuje w boksach u koni wyścigowych, a w tym boksie mam pelet ze słomy rzepakowej. Zaletą tego wszystkiego jest, że bardzo doskonale chłonie wilgoć i nie czuć amoniaku. No, typowa parka Ryszarda, jej córka w dwa tysiące dwudziestym roku, pierwsza nagroda z Suwałek, sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Natomiast po Eli jako młoda sześćset pięćdziesiąt kilometrów, natomiast ojcem był pięćset osiemdziesiąt osiem. A cztery jedynki jako młody Wyszków pięćset kilometrów, drugi na gołębnik, to jest czyściutki Arden. No. A więc powoli kończymy tu wycieczkę. Zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Linia Stichelbaut Arden Jansen, zwane u Ryszarda wyżymaczami. Pozdrawiam, Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.